Dzień dobry. Wracamy dzisiaj do naszego cyklu kryminalnego. Przypomnę, że opowiedziałem już Państwu o tajemniczym zabójstwie nauczycielki z Augustowa oraz o bandyckim rajdzie po Suwałkach. Gorąco polecam tym, którzy tego jeszcze nie oglądali. Te materiały wciąż są na moim portalu. A teraz opowiem o równie, jeśli nawet nie bardziej bulwersującej historii. Chodzi o zabójstwo dwudziestopięcioletniego studenta w znajdującej się nad Wigrami Gawrych Rudzie. To był lipiec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, czyli, jak już się kiedyś rzekło, czasy, gdy wszelkiej maści przestępcy żyli jak pączki w maśle i gdy przynajmniej niektórym wydawało się, że wszystko im wolno. A szczególnie dzieciom notabli, co w tym przypadku ma swoje znaczenie. Gawrych Ruda była jedną z najbardziej atrakcyjnych miejscowości zlokalizowanych nad Wigrami. W dodatku dostępną dla wszystkich, a żeby powiedzieć inaczej, na każdą kieszeń. Stąd też w poprzednim zdaniu wziął się ten czas przeszły, bo dzisiaj wieś jest zabudowana, jak to się mówi, na maksa. Aż nie chce się wierzyć, że stało to się w Parku Narodowym i jego otulinie. No ale to temat na zupełnie inną opowieść. Gawrych Ruda słynęła między innymi z dużego pola namiotowego. Warunki były tam raczej spartańskie, lecz atmosfera niepowtarzalna. Dlatego co lato ludzie ściągali w to miejsce z całej Polski. Dodajmy, że dzisiaj po tym polu nie ma nawet śladu. To miejsce upodobali sobie także studenci z Krakowa, małżeństwo J. W lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku przyjechali tu z trzyletnią córeczką Klaudią oraz z kolegami ze studiów. Pod wiecz-, pod wieczór zaczęli świętować urodziny dziewczynki. Siedzieli przy ognisku. Ten dzień nie zakończyłby się tragedią, gdyby przy jednym z sąsiednich ognisk nie balowali młodzieńcy z Suwałk. W tym gronie znajdowali się szesnastoletni wówczas Kamil P., syn prezydenta miasta, oraz o rok starszy Krzysztof S., syn jednego z prężniejszych biznesmenów.
Pijanym młodzieńcom zabrakło alkoholu. Chcieli go kupić od studentów, jak później zeznawali, od tych krakusów. Byli przy tym bardzo nachalni. Próbowali krakowianom podskakiwać, ale wysportowani studenci poradzili sobie bez problemu. To znaczy odpędzili nachalnych smarkaczy, jednak bez używania pięści. Ale ambicja prominenckich dzieci została urażona. Wróciły do Suwałk jednak nie po to, by grzecznie pójść spać, lecz zebrać posiłki. Do, Gawr- do Gawrych Rudy wróciła dwunastoosobowa banda, w tym młody bokser, syn równie znanej w mieście osoby. Był to już późny wieczór. Całe to towarzystwo rzuciło się na krakowian. W starciu z taką bandą nie mieli oni żadnych szans. W ruch poszły też noże i gaz. Prokuraturze nigdy nie udało się ustalić dokładnego przebiegu tej bójki. Ponoć zeznania świadków były sprzeczne. Pamiętam, że niedługo po tym zdarzeniu rozmawiałem z jednym z policjantów, zarzucając mu małą skuteczność. Mówiłem, że trzeba było wziąć tę gówniarzerię na dołek, postraszyć ich trochę i wszystko by grzecznie wyśpiewali. Ale gdzież tam? Syn prezydenta, syn biznesmena. Straszyć można tylko tych, którzy nie mają takich rodziców. Pewny jest tragiczny finał tego, co stało się na polu namiotowym nad Wigrami. Dwudziestopięcioletni student Robert J. został zamordowany. Zginął od ciosów zadanych nożem. Pojechał na wakacje w piękne miejsce, wrócił do domu w trumnie. Trzyletnia Klaudia została sierotą. W tej sprawie zatrzymano wiele osób. Część z nich to była suwalska chuliganeria, mająca już na swoich kontach konflikty z prawem. Dotyczyło to zresztą także wspomnianego wcześniej boksera. Nieletnim, w tym synowi prezydenta, groził najwyżej pobyt w zakładzie poprawczym. Kamil P., jeżeli pamięć mnie nie myli, tam trafił, ale na bardzo krótko. Potem dostał jedynie kuratora. Praktycznie więc nie poniósł żadnej odpowiedzialności. Zarzut zabójstwa usłyszał natomiast syn biznesmena Krzysztof S. On, zdaniem prokuratury, zadał studentowi śmiertelne ciosy nożem.
Zaczął się proces. Rodzinę głównego oskarżonego stać było na wynajęcie jednego z najbardziej znanych warszawskich adwokatów. Być może z tego powodu, a być może z jakiegoś innego, Suwalski Sąd Wojewódzki, wtedy jeszcze były sądy wojewódzkie, niespodziewanie zmienił kwalifikację czynu. Krzysztof S. już nie odpowiadał za zabójstwo, lecz za udział w bójce z wykorzystaniem niebezpiecznego narzędzia. Groziła za to znacznie niższa kara. To była bardzo kontrowersyjna decyzja sądu. Pamiętam to doskonale. Różnie się zresztą wtedy o tym mówiło, ale nikt nikogo za rękę nie złapał. Krzysztof S. został skazany na sześć lat pozbawienia wolności. Prokuratura odwołała się od tego wyroku, jednak nic nie wskórała. Także sąd drugiej instancji nie znalazł wystarczających dowodów na to, że to syn biznesmena zabił studenta. Wyrok stał się prawomocny. Szczerze mówiąc nie wiem, czy Krzysztof S. odbył całą karę, czy też wyszedł przed terminem. Ale na przestępczą ścieżkę już na szczęście nie wrócił. Z czasem przejął rodzinny biznes. Nie wiadomo, czy ma wyrzuty sumienia w związku z tym, co stało się nad Wigrami trzydzieści jeden lat temu, czy nie ma. Kamil P. ponoć wyjechał z Polski. Zdaje się, szczęścia nie zaznał. Jego ojciec był prezydentem Suwałk do końca kadencji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Potem w życiu publicznym miasta już się nie pojawiał. Ponad rok temu odezwała się do mnie była żona zamordowanego studenta. Wcześniej nie mieliśmy żadnego kontaktu. Jakoś musiała sobie poradzić z tym gigantycznym nieszczęściem. Ani ona, ani już dorosła córka nigdy nad Wigry nie wróciły. Zapowiedziała, że może zrobi to w trzydziestą rocznicę tragedii. Miała się ze mną skontaktować, jednak tego nie uczyniła. Być może więc na powrót na Suwalszczyznę po prostu się nie odważyła. Choć dziennikarz musi mieć grubą skórę, ta sprawa dotknęła mnie jak żadna inna. Może dlatego, że jeszcze parę lat wcześniej sam byłem studentem, że z Gawrych Rudą miałem wspaniałe wspomnienia i nie mogłem pogodzić się z profanacją tego miejsca. A może z tego powodu, że moja córka też zbliżała się do trzecich urodzin. Nie byłem zresztą jedyny, który tych młodocianych bandziorów rozszarpałby gołymi rękami. Szczególnie wówczas, gdy wymiar sprawiedliwości jak zwykle nie stanął na wysokości zadania.
I to już koniec tej historii. Zapraszam Państwa na kolejne moje audycje, w tym kryminalne, a także do subskrybowania tego kanału i wspierania go finansowo. Numer konta znajduje się w opisie do tej audycji, jak i w opisie całego kanału. Do zobaczenia wkrótce.